W dzisiejszym odcinku zagramy w One Night at Flumpty's, ale będzie to tryb Hard Boiled Mode, czyli ugotowany na twardo, który obiecałem wam, że jeżeli wbijecie siedem i pół tysiąca łapek w górę pod poprzednim odcinkiem, to go dla was ogram. No i niestety nie udało wam się wbić siedem i pół tysiąca łapek w górę, wbiliście ich cztery tysiące sześćset, co i tak jest bardzo fajnym wynikiem, więc ogrywamy Hard Boiled Mode, więc powinniście się cieszyć i zostawić jedną łapkę w górę pod tym odcinkiem, bo nie wyjdę z tej gry, dopóki jej nie ukończę. Oczywiście na początku dzwoni telefon, jak żeby inaczej, czy piesek? Bark, bark, bark. Hong, Hong, Hong oczywiście działa. E, dobra. Co się dzieje? E, co to za dźwięki? Dobra, spokojnie, musimy obserwować tego bobra. Też powiedzi-, Też powiedzieliście mi, że on tutaj biegnie, kiedy skończy mu się papier, <laughs> więc w sumie to całkiem logiczne. Nie mam pojęcia, za którym razem uda mi się to przejść. Y, Przewidywania moje są następujące, że ta noc będzie tak trudna, jak noc we FNAFie jedynce szósta noc, ale nie mam pojęcia, ponieważ to jest mój pierwszy raz, kiedy odpaliłem w ogóle y, tę noc. Mamy tutaj też złoty klucz, który być może, może z- zrobi nam... Okej, to jest, to jest hard boiled, to jest ugotowany na twardo, dosłownie. Nie będzie tutaj lekko. Dobra, drzwi. Okej, nie ma nikogo, spoko. Oho, ty już się prawie szykujesz do ataku, widzę. Jest dopiero dwunasta A M. Świetnie, fantastycznie, zapowiada się naprawdę nieziemsko. Nie mam pojęcia, czy ja to przetrwam, ale jeżeli przetrwam, to macie gwarancję, że pojawi się One Night at Flumpty's dwa i być może trzy też sobie ogramy. Zobaczymy. Coś biegnie. Nie, nie biegniesz, prawda? Okej, tu jest na razie spoko, tutaj też spoko, tutaj też spoko, tutaj jest oczywiście to coś dziwne. E, więc dobra, spokojnie, musimy tylko przetrwać do szóstej. To jest je-, jedna noc, naprawdę, jedna noc, to nic trudnego, to nic trudnego. Pierwsza A M, okej, na razie idzie całkiem, e, dobrze. Zamknięte drzwi, odpalmy, nie ma nic, nice. Oj, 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 dobra, dobra, zrobiło się troszeczkę niebezpiecznie. Spokojnie, e, otwórz, nie ma nic. Nie ma nic, nice. Czy ty już biegniesz? Nie biegniesz, ale jak będziesz biegł, to będę musiał bardzo uważać, bo jeżeli on będzie biegł, to może biec albo tym korytarzem, albo tym. Więc mam opcję jedną, albo zamknąć jedne i drugie drzwi i zaryzykować, albo po prostu go jakby, no zobaczyć, na której kamerze on biegnie. Dobra, na razie nie biegniesz, więc git. Pierwsza A M. Ej, nie wydaje się to być aż takie trudne, albo po prostu ja stałem się tak dobry we FNAFowe gry? Hmm, ciężko powiedzieć. Niemniej jednak, nigdy nie wiadomo, co się tu wydarzy. Dobra, nie biegniesz, nice. Y, też trzeba pamiętać, że koło trzeciej godziny, y, tutaj, y, nasi bohaterowie, takich nazwijmy, staną się bardziej aktywni, więc trzeba będzie na pewno uważać. Spokojnie. O wow, dobra, ale mamy usage, ale mamy zużycie energii. Dobra, policzmy do trzech. Raz, dwa, trzy.
Ty dalej tu jesteś, okej. Okay. Dobra, ciebie już nie ma, nice. Y, Door? Dobra, nie ma ciebie, okej, spoko. Jest pierwsza A M, mamy energii jakieś siedemdziesiąt pięć procent. Ty nie ma... Faktycznie, patrzcie, tak jak mówiliście, papier toaletowy mu się kończy i on wtedy będzie atakował. To on działa troszeczkę jak Foxy. Co jest grane? Y, skończył mu się papier toaletowy, a czy ja mam w biurze... Czekajcie, czy ja mam w biurze papier toaletowy? Nie widzę tutaj nic takiego. Ciekawe, ciekawe. Dobra, on zaraz będzie biegł. Już widzę, że się szykuje do biegu, tak więc musimy być bardzo gotowi na to. Siema, kolego. Czy już biegniesz, czy jeszcze nie? Jeszcze nie biegniesz. Nice. Pięknie. Drzwi jedne, drzwi drugie. Okej, siema. Jeszcze nie biegniesz. Pięknie. Na spokojnie. Musimy wytrwać do... Door. Door. Które? Które? Które będzie aż atakował? Y... Czy on już biegnie? Tak, te będzie atakował. Dobra, czyli te mogę otworzyć. Nie, nie mogę ich otworzyć. Zdecydowanie nie mogę. Ale te już mogę otworzyć, bo sobie poszedł. Świetnie. Druga A M, mamy sporo energii i chyba idzie mi... Ale mrok. Aha. I chyba idzie mi całkiem dobrze. Na razie nie złapałem żadnego jumpscare'a. Znowu masz papier, więc fajnie wróciłeś na swój kibelek, który jest z niekończącą się otchłanią. O, i ten clown się pojawia. Nie mam pojęcia, jak go skontrować, ale wydaje mi się, że on chyba nie jest aż tak... Czemu ja to zrobiłem? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, czemu to zrobiłem. Nie wiem, nie pytajcie mnie, nie wnikajcie w to, okej? Dobra, jedne drzwi, drugie drzwi zamknij. Ojej, druga A M, druga A M. Gdzie jest w ogóle Flumpty? Gdzie jest Flumpty? Tu jest, dobra, tu jest nasz jajcarz, spokojnie. Okej, zamykaj. Otwórz, okej. Kamery jest git, wszystko jest honk, honk w porządku, więc nie mamy się czego za bardzo martwić. Drzwi, okej, nice. Nic nie ma, okej, spoko, jest git, jest git. Papier masz. Okej, druga A M, mamy połowę energii. Coś czuję, że albo będzie bardzo na styk, albo, albo to po prostu... Albo to po prostu przegramy. Masz papier, ma... Ym, golden jajo, golden jajcarz i zwykły jajcarz. Czemu ten clown jest coraz bliżej? Okej, spokojnie, policzmy do trzech. Raz, dwa, trzy. Joink! Dobra, udało się pięknie. E, masz jeszcze papier, więc nie będziesz atakował. Pięknie. Też nie wiem, jak działają do końca niektóre te rzeczy, typu chociażby tu były takie oczka. O, właśnie, te oczka nie wiem, jak działają. Ym, ale masz jeszcze papier? Masz. Ale robi się tutaj bardzo niebezpiecznie. Drzwi? Nie macie, dobra. Drzwi? Nie macie, pięknie. Trzecia A M. Troszeczkę mniej energii niż pięćdziesiąt procent. Niby spoko, ale czemu ty się ciągle zbliżasz do mnie? Czy ty wykrywasz y, jakby to, że ja panikuję? Czy może po prostu... Albo mam dobre R N G, bo za pierwszym razem dojść do trzeciej w nocy raczej może być ciężko na hard boiled mode. Ale kto wie, jeszcze są kolejne dwie części tej gry, więc w kolejnych może być o wiele trudniej. Masz papier? O nie, skończył mu się papier. Najgorzej. Dobra, spokojnie. Yy, on ma prostą mechanikę.
Jego mechanika działa tak, że siema, yy, że jak on będzie, jak kliknę na kamerę, to on dopiero wtedy będzie biegł, prawda? Tak to działa. Nie ma nic, okej. Do drzwi, dobra, dobra, trzecia M, spoko. Aha. Zamknij, nice, dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze, siema kolego. Yy, zamknij, czwarta A M, czwarta A M, yy, trzy, dwa, jeden, boink, dobra, nice, nice, nice. Yy, tu poczekajmy chwilę dłużej. On już biegnie. A, tędy możesz biec, idealnie. Nie będę narzekał, otwórzmy drzwi, idealnie. Dwóch naraz się pozbyłem kosztem jednego użycia energii, co oznacza, że bardzo dobrze mi poszło i mnie to bardzo cieszy. Yy, teraz tak, czwarta A M, tyle energii. Chyba się uda zrobić to za pierwszym razem, widzowie, jeżeli uda się zrobić za pierwszym razem i zostawicie tę jedną łapkę w górę i przy okazji możecie też kliknąć jakby suba, też się nie... Cześć. Okej. Też się jakby nie pogniewam, bo wtedy będzie mnie to motywowało do nagrywania większej ilości fangame'ów FNAFa, które tak bardzo kochacie i głupio byłoby teraz zginąć, ale jeżeli zrobię to za pierwszym razem, bo to jest moje pierwsze odpalenie i jakby uda mi się to ukończyć, to można powiedzieć, że jestem prawdziwym mistrzem. Ten clown już jest naprawdę blisko, on już otworzył oczy. Drzwi? Dobra, nice. Siema. Okej. Bardzo mało energii, bardzo mało energii. Masz papier? Masz papier. Raczej on już mnie nie zaatakuje, taką mam przynajmniej nadzieję, że tutaj dam radę. I te noce są zdecydowanie długie, jak sami widzicie. Nie ma nic, nie ma nic. Te noce są długie, ponieważ też jakby tutaj jest jedna noc, to miałem na myśli, że jest jedna noc, dlatego jest po prostu długa. Okej, na razie jest spoko, mamy ciszę. Chyba dobre R N G mi weszło, bo mam, miałem wrażenie, że to powinno być trudniejsze, albo takie jest. No zobaczymy zresztą też kolejne części. Spokojnie, tędy, tędy, pyk. Piąta A M, nice, bardzo dobrze. Mamy mało energii, co prawda. On już nogę tu wkłada. Co jest grane? Chłopie, idź sobie. Zamknij drzwi, nice. On już tu wkłada nogę, on już tu wkłada nogę. Światło, nic się nie dzieje, dobra. Mam bardzo dużo energii. Jak na piątą A M uważam, że taka ilość jest naprawdę ogromna. Okej, nice, nice. O, spokojnie. Raz, dwa, trzy, cztery, no chyba już. Tak jest, okej, dobra, poszedł sobie. E, ty już, papier ci się skończył, widzę. Nie chciałbym teraz zostać zaatakowanym w takim... No idź sobie, czemu on już tutaj... Czemu on już tu ma nogę? Jak to działa? E, czy jak ja na niego patrzę, to on bardziej staje się aktywny? Dobra, siedzisz sobie, nice. To on staje się bardziej aktywny, czy... Tak, ja chyba muszę siedzieć na kamerach, żeby on nie atakował. Jak to działa? Czy mam patrzeć na ciebie? Dobra, jest piąta A M. Jeszcze kilka sekund, kilka sekund i to się uda. To się uda i będziemy to mieli, widzowie. To się uda, to się uda. Za pierwszym... O wow, dobra, dobra, to się może nie udać za pierwszym razem. E, Okej, papier ci się skończył. E, drzwi, nie macie, pięknie. Drzwi, jesteś dalej. Dalej jesteś, okej, okej, spokojnie. On już ma... Przy, on już tu już jest praktycznie. Okej, okej. Okay. Drzwi, nie macie, dobra, dobra, piąta A M. Ostatnie sekundy, ostatnie sekundy, wszystko jest...
Drzwi, drzwi. Boink. Wszystko jest wykalkulowane. Wszystko jest wykalkulowane. Piąta A M. Zrobiłem to za pierwszym razem. Nie wierzę w to. Ham? Nie jestem hamem, proszę mnie tutaj nie wyzywać. Ej! To jest ending? Tyle, że przyspieszony? Golden Flumpty. Dobrze, że jakimś cudem go skontrowałem. No i udało się. Mamy jedną gwiazdkę, więc widzowie, już niedługo, jeżeli zostawicie tę jedną łapkę w górę, możecie spodziewać się One Night at Flumpty's dwa na moim kanale.